Lot z Kopenhagi do Nowego Jorku liniami SAS i wszystko, co dostaliśmy podczas tego 8-godzinnego lotu. Po pierwsze czekały na nas poduszka, kocyk i woda. Potem dostaliśmy wybrany napój, w naszym przypadku colę i słuchawki. Tutaj Piotruś jest podpisany. Na lunch dostaliśmy bułkę, masło, bułka była gorąca, jabłecznik, oprócz tego puree, klopsiki drobiowe w sosie i zielony groszek. To było wszystko bardzo ciepłe i całkiem smaczne. Miks kapust z oliwą i sosem balsamico. On był już pomieszany. Do tego były jeszcze krakersy. Później czas na wybrany ciepły napój, na przykład herbatę. A potem dostaliśmy jeszcze tosty z serem i szynką i kawę, a do tego każdy dostał sok.